Wszyscy. A y, na skutek tresury to jest znacznie łatwiej. Y, terror, jak Państwo wiecie, nie jest niczym przyjemnym, zwłaszcza jak ktoś tam doświadczył go na własnej skórze, to wie. Ale terror ma swoje dobre strony, bo człowiek terroryzowany wie, że jest terroryzowany i myśli cały czas po swojemu, czeka tylko, kiedy terror zelżeje, kiedy ustanie i potem to nic się nie ten. Natomiast jak człowiek zostanie tak wytresowany, zoperowany, to on myśli, że to wszystko naprawdę. Że to wszystko naprawdę, już na nic nie czeka. Więc mamy dwie możliwości. Albo, znaczy trzy. Albo strach przed lampartem jest jego siłą, że my jesteśmy już wytresowani na tyle, że, że po prostu boimy się na zapas, że nie tupniemy nogą, nie walniemy pięścią w stół, a paszła mi tu won, kurczę, i, i tego. Nie będzie tutaj mi żaden sodomita jeździł po głowie, ani zachodził od tyłu, prawda? I tyle, no i, i zobaczymy, co by się wtedy stało. Może by się nic nie stało. Albo rzeczywiście to lobby sodomickie jest takie potężne. Nic na to na razie nie wskazuje. Trzeba by spróbować. Trzeba by się skonfrontować. No najlepszą taką, no, najlepszą metodą jest, jak tak Rosjanie mówią, razwiedka bojem, czyli rozpoznanie walką. Więc spróbujmy rozpoznać to walką. Wreszcie trzecia możliwość, która mi też trafia do przekonania, to jest, ale to nie tyle w przypadku Platformy Obywatelskiej, bo ona tutaj, że tak powiem, teraz się podlizuje. Jest na, na fazie podlizywania się intensywnego. Natomiast bardziej mi to pasuje do Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Otóż Sojusz Lewicy Demokratycznej, podobnie jak inne partie socjalistyczne, to jest partia niby to rewolucyjna, prawda? O tradycjach rewolucyjnych. Na czym polega rewolucyjna partia? Że ona jest rzecznikiem interesów proletariatu. Musi mieć proletariuszy, na, których, na czele których stanie, staje i walczy o ich tam te. Ale z punktu widzenia socjalistów proletariusz to jest sojusznik zdradziecki. Dlaczego? Bo co, o czym myśli proletariusz? O jednym, żeby jak najszybciej przestać być proletariuszem. I jak już przestanie być proletariuszem, to jest najgorszym wrogiem socjalistów. Staje się w tym momencie najgorszym wrogiem socjalistów. To, i oni to wiedzą, bo niczego, nikogo tak nie nienawidzą socjaliści jak drobnomieszczan. To znaczy proletariuszy, którzy się wzbogacili, którzy stali się posiadaczami, właścicielami. A socjaliści, jak wiadomo, właścicieli nienawidzą, bo to oni uważają, że własność jest kradzieżą. No, jak sami kradną, to im łatwo to tak myśleć, ale, ale tego.
I ponieważ, ponieważ w tej chwili socjaliści to są nadziani rentierzy. No mamy tego aresztowanego kandydata Partii Socjalistycznej na prezydenta Francji w Nowym Jorku. Przecież to jest człowiek, który milion dolarów kaucji zapłacił, nawet nie poczuł.
Jednak zwolniony został.
Prawda? Nawet nie poczuł. No to on jest rzecznikiem proletariuszy. No wolne żarty. I to ludzie widzą. I proletariusze, tacy właśnie ludzie, którzy się chcą tam złazić, to się od socjalistów się odwracają tyłem. No ale co to za partia rewolucyjna bez proletariatu? To jak cygan bez drumni. Muszą mieć jakiś proletariat zastępczy. I y, właśnie szukają sobie. I sodomici to jest proletariat zastępczy. I nic dziwnego, że S L D właśnie taką ustawę, projekt ustawy o tych związkach partnerskich, no, jak się nazywa ten ruch, na którego czele mam stanąć? <laughs> Prawda? To jest to. Jest to. Oczywiście przy tej okazji to ma drugie dno. To ma drugie dno, bo to, to, to ja mówię, to jest takie trochę śmieszne, ale to ma drugie dno. Bo pamiętacie Państwo międzynarodówkę. Co tam się śpiewało? Między innymi przeszłości ślad, dłoń nasza zmiata. Co to jest ten przeszłości ślad? To jest łacińska cywilizacja. To jest łacińska cywilizacja, w której istotną rolę pełnią takie organiczne więzi społeczne, jak rodzina, naród i tak dalej. I to wszystko się chce zlikwidować przy pomocy tych proletariuszy zastępczych. Także jest w tym drugie dno też. To nie jest tylko zabawna historia, że partie się podlizują. Oczywiście Platforma Obywatelska się podlizuje z fatalnym skutkiem prawdopodobnie i dla siebie, ale przede wszystkim podkopuje fundamenty cywilizacji tym lizusostwem takim. To można, mówię Państwu, że można znienawidzić demokrację, jak się to widzi, tego typu zachowania. Ale że i to rzeczywiście jest podwójnie niebezpieczne, dlatego że to resztę normalnych ludzi terroryzuje. Oni już nie wiedzą w ogóle, no co im wolno i tak dalej. I tolerancja kiedyś, zwróćcie Państwo uwagę, jaka jest ewolucja pojęcia tolerancji. Słowo tolerancja pochodzi od słowa tolere, czyli znosić. Coś cierpliwie znoszę, czegoś znoszę cierpliwie coś, czego nie lubię, co mnie brzydzi, co uważam za szkodliwe, niebezpieczne i tak dalej. Znoszę to cierpliwie ze względu na jakąś wyższą rację, na przykład pokój społeczny.
Ale to nie znaczy, że a ma mi się to podobać, że ja to akceptuję. A teraz cała ta kampania zmierza do tego, żeby toleran- postawić znak równości między tolerancją i akceptacją. Nie wo- homofobia, co to jest? Nie wolno się sprzeciwiać sodomitom. To już w niektórych państwach jest karane, to się robi przestępstwem. U nas być może, że też będzie. Więc to już jest, to już jest terror. To już nie chodzi o tolerancję, to chodzi o terroryzowanie wszystkich normalnych ludzi. Socjalizm bez terroru długo wytrzymać nie może. Tylko teraz jest terror na inny temat. Kiedyś był terror na inny temat, a teraz już, ponieważ proletariat zastępczy jest, to trzeba tutaj tego, więc na inny temat, ale terror jest taki sam. I te narzędzia terroru są stworzone. Jest ta w Wiedniu Agencja Praw Podstawowych, takie paneuropejskie gestapo na całą Europę, które monitoruje narody europejskie, czy przypadkiem nie pogrążają się w sprośnych błędach, nie było brzytwy. I narzędzia terroru są stworzone. Nie są używane, żeby nas nie płoszyć, bo to jeszcze za wcześnie, ale jak będzie trzeba, to, to się ich użyje. To, to jest tak samo, jak nikt, nikt nie myślał, że artykuł pięćdziesiąty ósmy Kodeksu Karnego Rosyjskiej Federacyjnej Republiki Socjalistycznej przyprawił o śmierć co najmniej pięćdziesiąt milionów ludzi. A przyprawił, a przyprawił. A wyglądam niewinnie, chodziło tylko o agitację kontrrewolucyjną. Prawda? Także y, uczulam Państwa na to, nie trzeba może tam nawet specjalnie Państwa uczulać, bo y, początki niebezpieczeństwa są zazwyczaj y, takie nie, nie wyglądają groźnie. Nie wyglądają groźnie, a potem już jest za późno. A potem już jest za późno. Proszę bardzo.
Stefan Mazgaj, Tychy, urodzony w Lędzinach. Dziękuję panu, że pan przyszedł. Kibicuję panu od trzydziestu lat. I dwa pytania. Pierwsze.
Proszę bardzo.
Pan z, tragicznie zmarły prezes banku Skrzypek, Skrzypczak, przepraszam, jeżeli mylę nazwisko, cofnął dyżurujący kredyt, który miał wspomóc nasz bank. Płaciliśmy za to bodaj sześćdziesiąt milionów dolarów. Pan premier Tusk przywróci to i chce dowartościować w złotówkach. Jak to będzie brzmiało? I w tym wypadku może raczej to kryzys przyspieszy. Drugie pytanie o wojskowych służbach informacyjnych.
To może odpowiem na pierwsze, bo zapomnę. Proszę Państwa, no to była, proszę usiąść, to była taka, to był kredyt postawiony do dyspozycji Polski. Polska nie dostała tych pieniędzy fizycznie, tylko musiała płacić od niego odsetki. To taki był, taka była z tego korzyść, więc bardzo możliwe, że ktoś panu premierowi Tuskowi po prostu postawił taki warunek: słuchaj no kolego,
Dziś to radio słyszę.
Tak, tak, no więc to wie pan, no, chętnie w to wierzę. I drugie pytanie, proszę bardzo.
Drugie pytanie to jest związane z panią Anną Walentynowicz, którą dwadzieścia lat temu żeśmy sprowadzili do Imielina, tu niedaleko. I pan Macierewicz do Pszczyny. I proszę pana, przy okazji proszę pozdrowić pana Jana Parysiago, gdzieś pan po drodze spotka.
Dziękuję.
I pytanie się już finalizuje w tym momencie, że pan Macierewicz, pan Olszewski sfinalizowali lustrację tych służb. Pan prezydent tragicznie zmarły też wszystko już miał praktycznie na tacy. Ja tak się wiele domyślam, ale może mi pan coś powiedzieć nam tutaj publiczności, dlaczego tego nie ujawnił? Wiele byśmy sobie rzeczy załatwili po drodze. Dziękuję.
Yy, muszę się najpierw upewnić, o co panu chodzi. Czy chodzi panu o tę...
O lustrację służb, no wszystkich, tylko tylko
Tak, o tę, rozumiem. Chodzi panu o ustawę, którą Prawo i Sprawiedliwość zapowiadało jeszcze w dwa tysiące piątym roku, że ją przeforsuje, ustawę o ujawnieniu dokumentów U B i S B z lat czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt. Taki ona miała tytuł. Ta ustawa została uchwalona. Ta ustawa została uchwalona, ale po i z długim vacatio legis, że miała wejść w życie bodajże dopiero po roku. I w tym momencie pojawiła się bardzo dziwna koalicja w Senacie. Taka trójka. Pan Piesiewicz, pan Kuc i pan Romaszewski. I ci panowie senatorowie zaczęli podnosić zastrzeżenia tej ustawy, że ona może doprowadzić do ujawnienia danych wrażliwych.
Samego pana prezydenta zmarłego?
Yy, zaraz do tego dojdziemy. Proszę trochę cierpliwości. Jakich danych wrażliwych? Ano, że ktoś tam się upijał. Ano, że ktoś tam obracał panienki. Od razu wydawało mi się, że to nie jest prawdziwa motywacja. Bo na przykład pan Jacek Kuroń-Nieboszczyk do wódki już nie miał skłonności, ale prawdziwą zapamiętałość i wcale to <laughs> ani to nie była tajemnica, ani wcale z tego powodu nie był tam mniej lubiany niż był. No więc to gdzie w Polsce ktoś by komuś robił takie wyrzuty? A panienki po trzydziestu latach, och, to by człowiek powspominał i panienki, <laughs> i ci, co tam obracali, by powspominali z nostalgią takie, jak to kiedyś było. Więc to nie o to, ale jest taki problem, który nawet po trzydziestu, ba, nawet po czterdziestu, pięćdziesięciu latach może być kłopotliwy. To są pieniądze. To są pieniądze. Otóż proszę pana, proszę państwa, jak wiadomo, w latach osiemdziesiątych Solidarność była wspomagana finansowo z zagranicy. Dwoma kanałami. Pierwszy kanał przez Stolicę Apostolską. Uważaliśmy go za bardziej dyskretny. No, trochę może tak było, ale już na podstawie tego, co dzisiaj wiemy, to już tak nie mamy takiej pewności całkowitej. Ale to był kanał, że tak powiem, węższy, bo przy okazji afery Banku Ambrosiano wyszło na jaw, że szacunkowo się określa, że tamtędy przeszło około dwustu milionów dolarów. No, to dużo, ale co najmniej dwa razy tyle, co najmniej dwa razy tyle przeszło przez Biuro Solidarności w Brukseli, na którego czele stał tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa pan Jerzy Milewski, późniejszy sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Wałęsy. No to tu już